No, w przypadku K P O to mamy akurat dość jasną sytuację. Tutaj od razu zostały negocjowane z Komisją Europejską kierunki wydawania tych środków. I tutaj mamy dość dobrze przygotowany plan. To są pieniądze na właśnie zwiększenie odporności gospodarki, na pomoc w transformacji energetycznej. Więc niezależnie od tego, że są inwestycje, które na bieżąco poprawiłyby koniunkturę, gdyby były rzeczywiście dokonywane, to poza tym to są inwestycje skierowane w te najczulsze punkty w tej chwili polskiej gospodarki. No jeśli ceny energii rosną, no to nie ma lepszych inwestycji, takich dających szybszy i bardziej oczywisty zwrot niż inwestycje na przykład w oszczędność energii, czy technologie, które pozwalają oszczędzać energię. Tutaj mamy oczywiście, ja nie chcę powiedzieć, że wszystkie inwestycje z K P O są, są, są równie e, nakierowane strategicznie na najważniejsze punkty, ale jest z całą pewnością bardzo wiele tutaj pieniędzy, a nawet może większość jest właśnie już naznaczona. To nie jest powtórka z funduszy strukturalnych, gdzie, gdzie wybudowano ileś tam akwaparków, potem się z tego trochę śmiano, że część tych pieniędzy, no nie chcę powiedzieć, że została zmarnowana, ale na pewno można było wydać lepiej. Tutaj są znacznie twardsze zasady, na co te pieniądze powinny być wydawane i generalnie K P O jest na wzmocnienie gospodarki właśnie w obliczu różnorodnych kryzysów, które nam zagrażają. Dlatego są to niezależnie od takiego impulsu po prostu popytowego, który pozwoliłby na przykład ograniczyć spadek inwestycji, który prawdopodobnie będzie miał miejsce, no to są po prostu pieniądze, które idą tam, gdzie mogą być dość szybko efekty właśnie przeciwdziałające kryzysowi, który mamy. To nie jest grzech, że rząd nie zrobił wszystkiego, co możliwe. To jest szaleństwo.